Czas na nowy standard obsługi procesu przyłączenia do sieci ciepłowniczej w pełni online. Fortum Start to serwis, który umożliwia szybką i intuicyjną realizację wszystkich formalności, bez wizyt, telefonów i dokumentów papierowych. Cały proces, od zapytania aż po rozpoczęcie dostawy ciepła, masz pod ręką w jednym systemie. Każdy etap przyłączenia śledzisz na przejrzystej osi czasu. Zawsze wiesz, na jakim etapie jesteś, a gdy coś się zmienia, otrzymujesz powiadomienie. Z Fortum Start wszystkie dokumenty masz zawsze pod ręką, dostępne 24 godziny, 7 dni w tygodniu z dowolnego miejsca. Komunikujesz się bezpośrednio w systemie. Przejrzyście i wygodnie. Fortum Start zapewnia intuicyjną i przyjazną formę procesu przyłączenia. Zyskujesz kontrolę i wygodny dostęp do wszystkich informacji, gdziekolwiek jesteś. Przyłączenie do sieci? Teraz to proste. Z Fortum Start.